Renekton urodził się w dalekim świecie jako członek rasy strażników, którzy mieli być władcami i obrońcami swego ludu. Wraz z bratem, Nasusem, opiekował się Great Library, która była zarówno składnicą starożytnej wiedzy, jak i nauk o cyklu życia i śmierci. Światlejszy Nasus nauczał uczonych, którzy tam przybywali, a Renekton był strażnikiem tego miejsca. Potrafił wyczuwać prawdziwą naturę tych, którzy przybywali po nauki, i odsyłał tych, którzy mieli mroczne dusze. Z czasem jednak, ciągły kontakt ze złem spaczył jego umysł. Wpadł w furię, wywołaną mrokiem, który dostrzegał w ludzkich sercach. Staczając się w otchłań szaleństwa odkrył, że może ukoić gniew, wycinając zło z ogarniętych nim istot. Niestety, była to tymczasowa metoda, gdyż szał rzeźnika, jak zaczęto go nazywać, odradzał się z jeszcze większą siłą. Pożerany przez gniew Renekton zwrócił się przeciwko jedynej istocie, która mogła go pokonać, własnemu bratu. Ten starał się przemówić strażnikowi do rozsądku. Widząc, że dla Renektona nie ma już nadziei, Nasus powalił go. Bezbronny brat czekał na objęcia śmierci. Te jednak nie nadeszły. Oszczędzono go, gdyż jego brata porwali przywoływacze z League of Legends. Renekton, również trafiony potężnym zaklęciem, przez okres, który zdawał mu się całymi wiekami, znajdował się między wymiarami. W końcu oswobodził się i spadł do kanałów Zaun. Oszalały z furii Renekton męczył się w nowym domu. Jednak pewnego dnia, przypadkiem, wychwycił znajomy zapach. Mając nadzieję, że zapach ten przyniesie mu ukojenie, o którym pomału zapominał, wytropił brata aż do Institute of War. Mojego brata przepełnia pustka. Jest pełen gniewu, lecz pusty. Nasus, kustosz pustyni.